Zacznijmy tą wirtualną podróż od historii, jak to wszystko się zaczęło, kiedy to w radomskiej puszczy nad rzeką Mleczną powstało miasto Radom. Radom to starożytne miasto w Polsce o bogatej historii. Jego początki sięgają XI wieku, kiedy to zostało założone. Radom zyskiwał na znaczeniu jako ważny ośrodek handlowy i rzemieślniczy. W ciągu wieków miasto rozwijało się, stając się miejscem licznych wydarzeń historycznych. W XVI wieku odbywały się tam słynne sejmy, na których podejmowano ważne decyzje polityczne. W czasie rozbiorów Polski Radom znalazł się pod zaborami, co wpłynęło na jego dalszy rozwój. W okresie międzywojennym Radom przeżywał dynamiczny rozwój przemysłu, zwłaszcza związanego z produkcją broni. W czasie II wojny światowej miasto było miejscem walk i cierpień, a po wojnie odbudowywano je stopniowo. Dziś Radom to nowoczesne miasto, zachowujące jednocześnie wiele zabytków i tradycji. Jego historia to barwna opowieść o przemianach i wytrwałości przez wieki. 1. Grodzisko Piotrówka. Jeśli interesujemy się osadnictwem, to takie miejsce jak Grodzisko Piotrówka powinno być pierwszym celem, do jakiego się udamy. W ten sposób warto zwrócić uwagę na wiele zmian, jakie zaszły w tym miejscu. Dawniej całość była wykorzystywana jako gród obronny, co z pewnością robiło wrażenie. Nie da się ukryć, że dzisiaj możemy zaobserwować tam różnego rodzaju przedmioty, które mimo wszystko są efektem wykopalisk. Można powiedzieć, że między innymi mamy tam do czynienia z Muzeum imienia Jacka Malczewskiego, co z pewnością trzeba zobaczyć samemu. Na pewno atrakcje turystyczne w Radomiu będą w stanie zachwycić nas w pełni, a to dopiero początek naszej wycieczki. 2. Kazimierzowskie miasto. Tam, gdzie znajduje się rynek w Radomiu, nadal mamy do czynienia z dużym charakterystycznym placem, który jest już uznawany przez współczesnych mieszkańców za jedno z ważniejszych miejsc w samym Radomiu. Na pewno nie jest to przypadkowa sprawa, dlatego tym bardziej warto postawić na tętniące miejsce, gdzie znajdziemy jednocześnie wiele mniejszych biur i muzeów, które mimo wszystko mogą być dobrym uzupełnieniem dla samej wycieczki. Co warto zobaczyć w Radomiu z pewnością, jeśli już wybieramy się w to konkretne miejsce, to warto zwrócić uwagę na deptak, gdzie dawniej znajdowały się mury. To właśnie w tamtym rejonie znajdziemy jednocześnie najstarsze domy. Można zwrócić uwagę, że niektóre omawiane obiekty są nawet z XVII wieku. 3. Kościół Świętego Wacława. Jakby nie patrzeć, takie atrakcje turystyczne w Radomiu robią wrażenie. Znajdziemy to miejsce bezpośrednio zaraz przy placu, który zalicza się do tak zwanego Starego Radomia. Oczywiście sam obiekt kościelny to przede wszystkim najstarsza ceglana budowla, jaką spotkamy we wspomnianym Radomiu. Na pewno takie atrakcje w Radomiu mogą okazać się interesujące, ponieważ mówimy tutaj mimo wszystko o obiekcie, który niezależnie od wszystkiego służył jako więzienie i szpital jednocześnie, co jest istotną kwestią, którą warto wiedzieć o tym miejscu.
Jakby nie patrzeć, sama świątynia składa się z charakterystycznych sklepień, które mocno się wyróżniają. Tak więc elementy gotyckie to przede wszystkim dobry motyw, który sprawia, że wnętrze dużo zyskuje na takich zmianach. 4. Stary ratusz przy rynku. Gdy już omawiamy najstarsze obiekty, nie wypada nie wspomnieć o ratuszu, który również jest dosyć specyficznym miejscem z tamtego okresu. Na pewno jest to bardzo estetyczna forma, która mimo wszystko mocno wyróżnia się w praktyce. Z pewnością żaden rynek nie byłby w stanie funkcjonować bez wspomnianego ratusza, dlatego nic dziwnego, że tego typu ciekawe miejsca w Radomiu również mają swoją własną historię. Na pewno warto zauważyć, że ta część rynku wygląda bardzo schludnie. Jeśli zatrzymamy się tutaj na chwilę w południe, to z pewnością z pobliskiej wieży będziemy w stanie usłyszeć grany hejnał. Można powiedzieć, że jest to ciekawostka i jednocześnie jeden z ważnych elementów, które mimo wszystko uświadczymy w takiej lokalizacji. 5. Widoczny ślad po Zamku Królewskim. Na pewno ruiny, czy też inne pozostałości, między innymi po ładnie prezentującym się kiedyś Zamku Królewskim, są w stanie przykuć naszą uwagę. Dawniej było to przede wszystkim miejsce, które służyło za siedzibę dla wielu władców Polski. Z pewnością same pozostałości to zdecydowanie duży kawałek historii, gdyż we wspomnianym miejscu odbywało się wiele istotnych wydarzeń tamtych czasów. Na pewno jest to jeden z tych punktów wycieczki, o którym nie powinniśmy zapomnieć, znajdując się w tych stronach. Takie klasyczne atrakcje turystyczne w Radomiu to również solidny element, który sprawia, że samo miasto mocno zyskuje na tym, co ma do pokazania. 6. Kościół Bernardynów. Jeśli już omawiamy różnego rodzaju budynki sakralne, to nie sposób nie wspomnieć o takim obiekcie jak Kościół Bernardynów. Z pewnością warto zauważyć, że oprócz samego kościoła w miejscu tym funkcjonuje również zabytkowy klasztor, który mimo wszystko pełnił ważną funkcję zaraz przy bezpośredniej rozbudowie miasta. Nie jest to więc obiekt w żaden sposób przypadkowy. Jakby nie patrzeć, niewiele jest kościołów zachowanych w takim stanie, które mogły pełnić ważniejszą część przemysłową. Trzeba jednak przyznać, że sam obiekt wyróżniał się swoim wyglądem i można powiedzieć, że był on wykorzystywany w bardziej przedsiębiorczy sposób. 7. Pałac Sandomierski. Jeśli już jesteśmy przy tematach wielkich pałaców, to z pewnością taki klasycystyczny Pałac Sandomierski jest tutaj przykładem świetnej architektury, jaką jesteśmy w stanie zaobserwować właśnie w Radomiu. Jest to również jeden z najważniejszych zabytków w tym miejscu, dlatego też nic dziwnego, że w dużym stopniu wycieczka po takich miejscach może okazać się ciekawym doświadczeniem. Oczywiście budynek ten był zmieniany, przez co posiada on bardziej nowoczesną dobudówkę z jednej strony. Mimo wszystko to nadal historyczne miejsce.
I tu nasza wirtualna podróż po Radomiu dobiega końca. Dziękuję za wysłuchanie. Całość podcastu przygotował Mateusz Zarzycki.